Hej, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat różnic między treningiem cardio a treningiem interwałowym i który trening jest najbardziej efektywny pod kątem spalania kalorii. Początek. Trening cardio. Trening cardio jest świetnym sposobem na budowanie wytrzymałości, wydolności oraz poprawę pracy waszego serduszka, żeby pracowało dłużej. Jest on też stosunkowo łatwy, dużo łatwiejszy niż wykonywanie interwałów. Jego zaletą jest to, że możemy go wykonywać przez dłuższy czas i nie obciążając zbytnio organizmu. Taki trening możemy prowadzić od czterdziestu pięciu minut, żeby był efektywny, plus tak naprawdę do dwóch, trzech godzin spokojnie możemy go wykonywać. Jego główną zaletą jest to, że spalamy bardzo dużo kalorii. Przykładowo w godzinę czasu osoba ważąca około osiemdziesiąt kilogramów powinna spalić jakieś siedemset kalorii. Oczywiście jest to uwarunkowane tym, ile tak naprawdę ważycie, jaki jest wasz wzrost oraz poziom wytrenowania. Natomiast trening interwałowy jest treningiem ciężkim, natomiast jest bardzo krótki, zajmuje nam on jakieś piętnaście do trzydziestu minut. W tym czasie spalamy troszkę mniej kalorii, jednakże pamiętajmy, że spalamy je też w krótszym czasie i tu jesteśmy w stanie spalić w tym samym przykładzie od trzystu do nawet czterystu kalorii. Jednak jego jednym z większych plusów jest to, że kalorie dalej są spalane nawet po treningu i ten stosunek wynosi od stu do dwustu kalorii od sześciu godzin do dwudziestu czterech godzin po treningu. Dzieje się tak, ponieważ podczas tego treningu e, zaciągamy dług tlenowy i musimy go spłacić. Nasz organizm potrzebuje ogromnej ilości energii, by naprawić nasze mięśnie, które zostały uszkodzone, by właśnie uzupełnić tlen w komórkach. I dlatego w czasie snu, czy też po treningu, nadal nasz organizm spala więcej kalorii, więc ma on kolejne zalety. Trening interwałowy świetnie nadaje się do tego, by budować wytrzymałość, wydolność, buduje też wytrzymałość beztlenową, co poprawia po prostu naszą pracę w strefie, gdzie nasze tętno jest bardzo wysokie, a bardzo mało tlenu jesteśmy w stanie dostarczyć do organizmu. Który z tych dwóch treningów będzie dla nas najlepszy pod kątem spalania tkanki tłuszczowej? Oczywiście najważniejszym czynnikiem będzie wasz stopień wytrenowania. Jeżeli jesteście świetnie wytrenowani i trening cardio nie robi na was wrażenia, to świetnie jest uzupełniać trening, takie treningi o interwały. Jeżeli jesteście dopiero osobami początkującymi, które tak naprawdę Zaczynają przygodę z treningami, no to trening cardio będzie lepszy, ponieważ do treningu cardio możecie zaliczyć chodzenie, marsze, biegi, spokojniutkie truchtanie, czy też basen, pływanie na długości basenów, a nie na szybkość. Natomiast na interwał, no tutaj już potrzebujecie jakiejś wydolności podstawowej, w której to będziecie mogli przekraczać swoje granice wytrzymałości. Tylko teraz weźmy pod uwagę to, czy tak naprawdę musimy oddzielać te dwa treningi od siebie, czy nie możemy ich połączyć razem. I tak, możecie je połączyć razem i to będzie stanowiło jedno z najlepszych połączeń do tego, by budować nies-, nieskazitelną wytrzymałość, wydolność, poprawić pracę serca, ale i spalać dużo więcej kalorii. Weźmy na to krótki trening, jaki możemy zrobić, jest to godzinka czasu. Jak połączyć te dwa treningi ze sobą? Na dwa sposoby. Pierwszym sposobem będzie to, żeby zacząć od niskiej intensywności, około dziesięć minut. To będzie cardio. Następnie wchodzimy w dwudziesto-, dwudziestopięciominutowy interwał i kończymy to wszystko. Mamy dwadzieścia trzydzieści, około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut cardio. Jak możemy to zrobić na prosty sposób, tłumacząc? Wychodzimy na trening, robimy dziesięć minut rozbiegania, czyli spokojny trucht, żeby nasz organizm się przyzwyczaił do wysiłku, podniosło się nasze tętno, uregulował nasz oddech, rozgrzały mięśnie i były gotowe do treningu interwałowego. Trening interwałowy, prosty sposób. Robimy podbiegi bądź idziemy na bieżnię i robimy dwieście metrów sprintem, dwieście metrów truchtem, podbieg, zbieg powoli, bieg pod górę jak najszybciej, zbiegamy powolutku, żeby odzyskać tętno i oddech. Po takim treningu znowu idziemy delikatnie pobiegać na dwadzieścia pięć trzydzieści minut. Pozwoli nam to uspokojnić tętno, wyregulować nasz organizm, nie zakwasić się do końca, a dzięki temu będziemy spalać dużo więcej kalorii. W tej strefie tak naprawdę zaczynamy spalać nasz glikogen w mięśniach. Tutaj wypalimy go już doszczętnie i będziemy zaczynać spalać tkankę tłuszczową, a właściwie po prostu tłuszcz brać jako energię do naszego organizmu. A tutaj tak naprawdę już nic innego, jak tkankę tłuszczową przekształcimy w czystą energię. Dzięki czemu taki trening ma szansę spalić więcej niż siedemset kalorii. Możemy też zrobić to w drugi, zupełnie inny sposób, czyli zacząć delikatną rozgrzewką dziesięciominutową, czyli naszym delikatnym rozruchem. Potem wejść w strefę cardio, gdzie już będziemy biegać szybszym tempem, gdzie będziemy podchodzić pod strefę tętna na granicy sto czterdzieści pięć sto pięćdziesiąt pięć i następnie przejść do interwału i ten także I zakończyć cardio. A właściwie tak naprawdę po prostu uspokajamy w tym momencie już nasz organizm. I znowu dziesięć minut rozruchu, no każdy z nas powinien się rozgrzać przed wysiłkiem fizycznym. Wiem, że nie każdy z nas to robi. Często idziemy po prostu biegać, to biegamy i uważamy to za rozgrzewkę. Więc dziesięć minut po prostu rozruchu, cardio, gdzie dochodzimy właśnie do tętna sto czterdzieści pięć, sto pięćdziesiąt pięć i ten czas treningu mamy około czterdzieści minut. Wchodzimy na interwał, znowu idziemy sobie pobiegać sprinty bądź podbiegi. Robimy piętnaście minut, mamy czterdzieści pięć minut wysiłku i zakończamy po raz kolejny, delikatnie chłodząc nasz organizm i uspokajając pięciominutowym truchtem, chodzeniem bądź czymkolwiek. Takie połączenie spali dużo więcej kalorii, da Wam dużo więcej korzyści i nie będziecie musieli tak naprawdę niczego wybierać. Oczywiście uwarunkowane jest to tym, jaki czas posiadacie na zrobienie jednostki treningowej. Jeżeli Wasz czas jest ograniczony, interwał będzie idealny, bo możecie się zmieścić w granicach dwudziestu pięciu minut z rozgrzewką i schłodzeniem. Natomiast jeżeli macie dużo więcej czasu, cardio będzie super, zbuduje Wam większą wydolność i będziecie dużo swobodniej sobie biegać i nie będziecie tak zmęczeni po jednostce treningowej. Oczywiście także będzie liczyło się Wasze subiektywne odczucie tego, jak czujecie się danego dnia, czy macie dużo siły, czy tej siły praktycznie nie macie, więc też musicie dobrać to pod siebie. Jeżeli się czujecie dobrze, macie zregenerowany, wypoczęty organizm, interwał. Jeżeli czujecie się troszkę słabiej, ale chcecie zrobić jakiś trening, cardio będzie idealnym treningiem. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia.